Siemano, dzisiaj przedstawię Ci cytat Kurta Vonneguta, czyli jesteśmy tym, kim udajemy, że jesteśmy. I to prawda, że jesteśmy tym, kim udajemy, że jesteśmy. Człowiek jest bardzo dobry w zakładaniu masek i czasami ma to swoje plusy, ale jeżeli chodzi o relacje międzyludzkie, to nie powinieneś według mnie zakładać masek. Powinieneś być autentyczny, powinieneś być po prostu sobą i ludzie cię po prostu pokochają za to, że jesteś jaki jesteś. Bo uwierz mi, budując relacje w masce, kiedyś ją zdejmiesz, kiedyś będzie jakiś moment, kiedy ty tą maskę zdejmiesz i to wszystko wyjdzie na jaw, że ty cały czas udawałeś i że w rzeczywistości jesteś inną osobą i ludzie nie będą temu przychylni i prawdopodobnie cię zostawią, więc musisz na to uważać, bo to jest naprawdę ważne. Więc podsumowując, co chciałbym, żebyś wyciągnął z tego materiału? To, żebyś po prostu był sobą i naprawdę nie udawał, bo zawsze się znajdą ludzie, którzy po prostu cię będą uwielbiali za to, jakim jesteś, a ci, którzy nie, no to po prostu cię nie doceniają i ich strata. Dawaj znać w komentarzu, co ty myślisz, zostaw łapę, suba, udostępnij, no i do następnego.